Dzień dobry. W poprzednim materiale opowiadałem o tym, czym są systemy CRM i jakie według mnie powinny mieć cechy, żeby można je uznać za dobry system. Wspominałem o tym, że system taki powinien być kompleksowy, elastyczny i ergonomiczny. Powiedziałem też o tym, że powinien obsługiwać możliwie wszystkie obszary związane z obsługą klienta. No i wykazałem, że takim systemem, który spełnia te wszystkie kryteria, jest system HubSpot wspierający właśnie obsługę klienta. W dzisiejszym odcinku zejdę nieco głębiej w ten temat i skupię się na konkretnym jednym obszarze, jakim jest sprzedaż, ponieważ sprzedaż jest najczęściej jakby angażowana w zakresie wykorzystania systemu CRM. Nazywam się Szymon Rogozik, jestem współzałożycielem firmy Elead i zapraszam na krótki materiał wideo. Wykorzystując system CRM w zakresie sprzedaży, mogą Państwo przede wszystkim gromadzić dane o swoich kontrahentach. Natomiast nie są to tylko takie podstawowe dane, jak dane teleadresowe czy jakieś zniuansowane dane sparametryzowane, które na co dzień Państwo zbierają, ale przede wszystkim są to dane związane z korespondencją, jaką z klientem prowadzimy. Czy jest to korespondencja mailowa, czy są to spotkania, czy są to rozmowy telefoniczne, notatki, jakie w systemie zostawiamy. Wszystko to jest ewidencjonowane w systemie i możemy dzięki temu jakby mieć łatwy i szybki, natychmiastowy dostęp do tych informacji i na bazie tego prowadzić z naszymi klientami korespondencję. Dodatkowo system umożliwi Państwu przygotowywanie i wysłanie ofert bezpośrednio z systemu, ofert spersonalizowanych, które czerpią dane bezpośrednio z systemu i wysyłane są do klienta w ładny wizualnie sposób. To wszystko sprowadza nas do transakcji, które z klientami prowadzimy, a te transakcje możemy sobie na linii sprzedaży prowadzić i po kolei, po etapach przesuwać od lewej do prawej, od klienta potencjalnego aż do sukcesu. Dzięki temu mamy taki wizualny podgląd na te nasze transakcje i widzimy, które tematy wychodzą z linii sprzedażowej, czyli kończą się już sukcesem, które dopiero wchodzą, ale ponadto widzimy, na których etapach nasze tematy się korkują, bo może być też taka sytuacja i na przykład będą Państwo mogli podjąć odpowiednie działania zaradcze, bo jeżeli na etapie wyceny mamy większość tematów i bardzo wielu klientów tam rezygnuje z zakupu, bo zbyt długo czekają na wycenę, to być może jest to obszar, którym warto byłoby się zainteresować, więc jest to bardzo duże wsparcie nie tylko handlowców w trakcie pracy na systemie, ale także takie bardzo operacyjne już i strategiczne usprawnienie procesu.
Dodatkowo mogą Państwo sobie grupować klientów dowolnie według danych wprowadzonych do systemu. To może być podział na klientów małych, średnich, dużych, polskich, zagranicznych, aktywnych, nieaktywnych, potencjalnych. Dosłownie dowolnie można sobie ich pogrupować i prowadzić odpowiednie działania właśnie pod konkretny segment naszych klientów, co będzie na pewno bardzo dobrze przez tych klientów odbierane, jeżeli komunikacja będzie dostosowana do odpowiedniego segmentu. Dodatkowo mogą Państwo sobie klientów powiązać i mam tutaj na myśli, jeżeli Państwa model biznesowy polega na tym, że prowadzą rozmowy na przykład z więcej niż jednym kontrahentem, bo to może być architekt i klient końcowy, albo jakiś wykonawca, klient końcowy, czy partner, klient końcowy, czy też spółka matka, spółka córka. Można sobie takie etykiety powiązań między tymi kontrahentami zrobić i rozmawiając z klientem możemy też dopasować do komunikację w zależności od tego, z którą stroną naszej transakcji rozmawiamy. Świetna, świetna sprawa. No i oczywiście zadania. System pozwala oczywiście Państwu ewidencjonować zadania, czy to manualne, czy automatyczne, wynikające ze zdarzeń w systemie. Dzięki temu wiedzą Państwo, co jest do zrobienia, kiedy jest do zrobienia i przede wszystkim dla kogo jest do zrobienia. Kolejnym takim aspektem związanym z tym, w jaki sposób ten system może wesprzeć Państwa działalność sprzedażową, jest komunikacja. Z poziomu systemu można wysłać bezpośrednio maila z zaproszeniem na spotkanie, z ofertą, z czymkolwiek i prowadzić komunikację po prostu bezpośrednio z systemu, ale można też zintegrować Outlooka bezpośrednio z systemem, dzięki czemu cała korespondencja, którą prowadzimy z klientem, może być zaewidencjonowana w systemie. Ale to nie wszystko, ponieważ otrzymują Państwo informację o tym, kiedy klient otworzył danego maila. A to już jest świetna sprawa, ponieważ jeżeli proces jakby decyzyjny, proces sprzedażowy jest rozciągnięty w czasie i czasami klient potrafi wrócić do Państwa oferty po miesiącu czy po dwóch, taka informacja, że klient właśnie otworzył naszego maila z ofertą, no jest świetną informacją, ponieważ właśnie wtedy można do klienta zadzwonić, no bo to jest najlepszy moment, kiedy klient wszedł w interakcję z naszą firmą. Dodatkowym takim elementem usprawniającym komunikację z klientami jest możliwość podpinania takich automatycznych sekwencji mailingowych. To jest taka paczka kilku maili tematycznych, którą mogą Państwo podpiąć pod konkretnego klienta i system sam automatycznie pilnuje, żeby w określonym czasie był wysyłany określony mail i ponownie, kiedy klient wejdzie w interakcję z takim mailem, wówczas otrzymują Państwo powiadomienie i można podjąć działania. No świetna, świetna sprawa, świetne wsparcie sprzedażowe. I takim jeszcze trzecim elementem związanym z komunikacją jest biuro obsługi klienta, w którym można złączyć różne kanały komunikacyjne, można tam wpiąć wszystkie adresy mailowe typu małpa, info małpa, biuro małpa, wsparcie małpa, dodatkowo wpiąć tam formularze, czaty ze strony i te wszystkie kanały będą się łączyć w jeden i z tego poziomu jakaś dedykowana osoba może te tematy rozdzielać według konkretnego handlowca, według konkretnych działów. No tu już dowolnie w zależności od potrzeb w firmie można to skonfigurować. Trzecim takim elementem, który bardzo mocno usprawnia Państwa działalność, będzie raportowanie i automatyka. No raportowanie, no tutaj wszystkie informacje związane ze sprzedażą można sobie przeanalizować, dodatkowo stworzyć do tego wykresy i bazować na realnych, konkretnych danych wynikających z systemu, a nie wynikających z naszych wyobrażeń. No i automatyka. No system HubSpot słynie akurat z automatyki. W zasadzie wszystkie takie powtarzalne czynności, które na co dzień muszą wykonywać pracownicy, mogą Państwo dzięki temu systemowi zautomatyzować i szereg innych rzeczy można zautomatyzować, dzięki czemu praca na tym systemie naprawdę staje się bardzo, bardzo zaawansowana, ale i bardzo przyjemna i jest to naprawdę wygodne dla pracowników. Także jak Państwo widzą, moduł sprzedażowy systemu HubSpot to nie jest proste narzędzie do zbierania i gromadzenia informacji o klientach. Jest to naprawdę bardzo zaawansowane narzędzie, które usprawnia wiele elementów w procesie sprzedażowym, pozwala wskazać, gdzie są elementy do poprawy i usprawnia pracę handlowców, zwiększa efektywność pracy handlowców, no a siłą rzeczy jest to, zawsze przekłada się to na zwiększenie sprzedaży. Dlatego jeżeli byliby Państwo zainteresowani uruchomieniem tego typu rozwiązania w swojej firmie, zapraszam do kontaktu, proszę wejść na stronę, wypełnić formularz, na pewno się z Państwem skontaktujemy. A jeżeli temat CRM-ów jest po prostu dla Państwa interesujący, temat związany z obsługą klienta, to już dzisiaj zapraszam na kolejny materiał. W kolejnym materiale będę opowiadał o tym, w jaki sposób system może wesprzeć Państwa działania związane z pozyskiwaniem klientów poprzez właśnie personalizację i automatyzację marketingu. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.